Dzień dobry kochani, ja jestem Kinga Socha, a Was witam na kanale Francuskie Perfumy. W dzisiejszym odcinku będzie naprawdę pysznie, będzie słodko. Zaraz Wam powiem za sprawą kogo, czego będzie tak pysznie, ale zanim powiem tylko, że dzisiaj kolejne dwa zapachy damskie będą porównywane z zapachami od francuskich perfum, z zapachami, które zainspirowane są właśnie naszymi oryginałami. A o kim mowa? Kochani, o zapachu od Lancome La Vie est Belle oraz zapachu od Ariany Grande Ari. Jeżeli znacie te zapachy, dajcie łapkę w górę. Pierwszym zapachem, o jakim Wam opowiem, będzie zapach ten słodziaczek od Ariany Grande. Zobaczcie tylko, jaka piękna buteleczka. Od razu wskazuje, że zawartość jest słodziutka. Pomponik dodaje uroku. Jest to zapach z kategorii owocowo-gourmand, czyli właśnie mm, owocowo-słodkiej. Um, zapach, który naprawdę został stworzony dla młodych kobiet. Dla takich młodych kobiet, dla nastolatek, um, dla kobiet, które bardzo lubią słodkie zapachy. Nie jest to mój typ, nie jest to zapach w moim guście, to nie ta słodkość, której ja oczekuję, natomiast myślę, że jednak znajdzie swoje fanki, zdecydowanie. Zaraz Wam powiem więcej, tylko sobie tutaj psikniemy. I jeden psik, myślę, zdecydowanie wystarczy. Znam już ten zapach troszeczkę i powiem Wam, że to jest idealne <laughs> odzwierciedlenie um, zawartości z tym, co widzimy na zewnątrz, czyli z słodkim, e, uroczym flakonem. Zapach należy do kategorii mm, owocowo-gourmand. Zapach już trochę jest na rynku, bo od dwa tysiące piętnastego roku, więc myślę, że większość z Was e, spotkała się gdzieś e, właśnie z tym, z tymi perfumami. E, perfumy te mają w swoich nutach zapachowych owoce, coś słodkiego, coś delikatnie drzewnego, coś kwiatowego. Na pierwszą linię idą właśnie nuty owocowe, malina, gruszka, grejpfrut. Później coś słodkiego. Jest to pianka marshmallow, co według mnie jest tutaj super wyczuwalne. To jest taka fajna kompozycja właśnie owocowo-piankowa według mnie.
Czuć również delikatne kwiaty, róże, konwalie, jest też w nutach zapachowych tego zapachu piżmo i tak jak powiedziałam, delikatne nuty drzewne. Zapach jest ciekawie skomponowany. To nie moja bajka zupełnie, natomiast e, myślę, że zdecydowanie przypadnie do gustu młodym dziewczynom. Dziewczynom w wieku licealnym, nastolatkom, młodym, dorosłym kobietom, osobom, które lubią słodkość, taką słodkość owocową. Myślę, że będą tym zapachem zainteresowane takie właśnie panie. Natomiast kogo ja widzę, jak właśnie wącham te perfumy, to to, to co przed chwilą powiedziałam. Młodą dziewczynę, krótkie szorty, różowa bluzka, trampki, wiecie, kucyk, okulary przeciwsłoneczne i na miasto. Tak mi się kojarzą właśnie te perfumy. Z taką młodą beztroskością, o, może coś takiego, z taką energią, z taką, z taką witalnością. Zdecydowanie. Nie jest to słodkość, która mm, jakoś okropnie przytłacza. Nie jest to ulepek, ale musimy pamiętać, że jednak jest to taki słodki zapach. Zdecydowanie kategoria owocowo-gourmand to jest idealna kategoria zapachowa dla tego właśnie em, zapachu. A teraz zobaczymy, jak pachnie odpowiednik tych perfum. Jest to numerek sześćset dziewięćdziesiąt dwa od francuskich perfum. I zaraz przekonamy się, jak on pachnie, co tutaj czujemy. I na, pierwszy, na pierwszą linię to, co powiedziałam. Owoce ze słodką pianką. Jest tutaj to bardzo dobrze wyczuwalne. Bardzo dobrze wyczuwalne właśnie te nuty i owocowe, i słodkie, i kwiatowe gdzieś później. To wszystko się fajnie rozwija. Tutaj mam odpowiednik tu, a tutaj oryginał Ari, więc zaraz sobie, jak się to troszeczkę jeszcze utleni, porównamy. I pierwsze, co mi się nasuwa, to że odpowiednik numer sześćset dziewięćdziesiąt dwa jest ciutkę świeższy, co osobiście mi bardziej odpowiada. Tak jak powiedziałam, to nie jest moja kategoria słodkości, to nie jest to, co ja lubię. Ale ten odpowiednik jest właśnie świeższy. Bardziej mi to pasuje zdecydowanie.
Czuć owoce, czuć tą słodkość, czuć kwiaty, natomiast tak jak mówię, jest tu coś fajnego, świeżego, co, co jak dla mnie jest, um, sprawia, że, że wybrałabym raczej tą wersję zapachową. Tu jest długo, długo, długo po prostu e, słodko. Słodko, owocowo, kwiatowo, ale jednak słodko. I kolejny dzisiejszy bohater jest to zapach od Lancome, La vie est belle. Zobaczcie mm, buteleczkę. Na pewno go znacie. Jest już z nami od dwa tysiące dwunastego roku. Zapach ten należy do kategorii owocowo, kwiatowo, gourmand, czyli znowu połączenie owoców, tej słodkości oraz kwiatów. Jest to zapach niezwykle często wybierany przez kobiety. Przez kobiety w każdym wieku. Zapach bardzo elegancki, zapach mm, dla mnie intrygujący e, i też taki zmysłowy. Zapach według mnie nie na każdą okazję. Ym, raczej zakwalifikowałabym go na specjalne okazje, na wyjścia, na jakieś imprezy. Myślę, że tak na co dzień jednak byłby zbyt intensywny dla niektórych. I ja też go tak używam, raczej na e, specjalne okazje. A jak pachnie, czym pachnie, zaraz się dowiemy. Kochani, uśmiecham się, bo ten zapach jest przepiękny, jest mocny e, i wywołuje u mnie naprawdę mm, przypływ fajnych wspomnień. Ja bardzo lubię ten zapach używać zimą przede wszystkim, bo jest on jednak bardzo mocny. W swoich nutach zapachowych ma owoce, czyli gruszkę, czarną porzeczkę, coś z kwiatów, więc tutaj mamy akurat kwiat pomarańczy, jaśmin, irys, no i coś, co kocham, czyli paczulę, wanilię. To są po prostu nuty, które ja uwielbiam w perfumach, które sprawiają, że ja je wybiorę zazwyczaj. To jest dla mnie właśnie ta kategoria słodkości najpiękniejsza. I tutaj, tak jak powiedziałam, uniwersalność jak najbardziej. Natomiast jeżeli chodzi o wiek, o wiek. Natomiast jeżeli chodzi o porę roku, e, jednak zdecydowanie zimne pory, dlatego że on jest jednak słodki. Nie możemy tego, o tym, nie możemy o tym zapomnieć, bo naprawdę mm, w upalny dzień dla mnie ten zapach jest, mimo że go kocham, nie do zniesienia.
I e, jak go wącham, mimo wszystko widzę kobietę taką dostojną, elegancką, w eleganckim stroju, na jakąś fajną, e, jakiejś fajnej uroczystości, na przyjęciu, na nie byle jakiej okazji. To nie jest takie, to nie jest taki zapach, który użyjemy zawsze i wszędzie. To, to trzeba nadmienić. A teraz zobaczymy sobie, jak pachnie um, odpowiednik tych perfum. Numerek jedenaście od francuskich perfum. Mhm. Pachnie jakby delikatnie łagodniej. Natomiast czujemy właśnie te nuty owocowo e, słodkie, owocowo-kwiatowe. Jest to wyczuwalne. Czujemy jaśmin, paczulę, wanilię, te owoce, tą gruszkę. Jak dla mnie jest to jedna z fajniej odwzorowanych par. I zyskują zdecydowanie po chwili. To nie jest, to nie jest taki zapach, który natychmiast y, możemy ocenić, y, bo on się przepięknie rozwija. Przepięknie. I powiem Wam szczerze, że po chwili one są już niemalże nie do rozpoznania. Naprawdę, one są niemalże nie do rozpoznania. To się tak fajnie rozwinęło, że w obu przypadkach czuję yy, jakby to samo. Czuję Lancome. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Na dzisiaj to już tyle. Natomiast jeżeli chcecie więcej, możecie zajrzeć na stronę francuskie perfumy kropka p l. Ja mam do Was pytanie, czy znacie któryś z tych zapachów? Może używacie? Podzielcie się z nami w komentarzu. No i zaproszę Was jeszcze do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco. Serdecznie jeszcze raz Wam dziękuję i życzę miłego dnia.